Szukałem pilota do GoPro i znalazłem na AliExpress YOCTOP Smart Remote. Jest to pilot bezprzewodowy, który łączy się z kamerami GoPro oraz telefonami. Zaczynamy! Szukałem dosyć długo odpowiedniego pilota do GoPro, bo chciałem, aby była możliwość dodawania tak zwanych highlight, czyli tych punktów, tych znaczników podczas nagrań. I ten pilot, który jako jeden z nielicznych firm trzecich taką opcję posiada. W zestawie otrzymujemy samego pilota, pasek do zamocowania pilota na nadgarstku albo na przykład na kierownicy, przewód do ładowania oraz klips, za pomocą którego możemy zamocować pilota na wysięgniku. Konstrukcja tego pilota jest bardzo podobna do starszych modeli pilotów, które produkowało GoPro i sprzedawało do wcześniejszych modeli swoich kamer. Mamy duże przyciski, dzięki którym bezproblemowo będziemy go obsługiwać w rękawicach motocyklowych albo narciarskich. Minusem jest jednak szybka, która de facto szybką nie jest, tylko jest to plastik. I choć tak łatwo się nie zbije, to na pewno będzie się rysowała. Ten pilot pozwala na zaawansowaną obsługę kamery. I co tu mam na myśli? Możemy sobie przełączać między trybami filmowania, fotografii. Zresztą przy każdym trybie zmienia się kolor diody. Teraz przy fotografii jest niebieska, przy timelapsach i timewarpie jest czerwona i przy filmowaniu jest zielona. Ale dodatkowo tym przyciskiem możemy sobie zmieniać profile, które mamy ustawione w danym trybie. Czyli jeśli mamy kilka profili w filmowaniu, to tym przyciskiem zmieniamy i to wszystko jest wyświetlane na ekranie. Jeśli mamy kilka profili w trybie foto, to tutaj zmieniamy sobie te wszystkie profile. Mamy też gwiazdkę, pod którą możemy przypisać nasz ulubiony tryb. Jeśli mamy filmowanie albo na przykład selfie, no to sobie ustawiamy ten tryb tymi przyciskami na dole, a później przytrzymujemy przez trzy sekundy gwiazdkę i ten tryb nam się zapisze jako tryb e, szybkiego skrótu. No i oczywiście mamy też przycisk, w którym rozpoczynamy nagrywanie albo robimy zdjęcia, czyli czerwone kółko. Tak jak mówiłem wcześniej, w tym pilocie mamy możliwość dodawania highlightów, czyli rozpoczynamy sobie nagrywanie i wystarczy, że w trakcie nagrywania wciśniemy ten przycisk, który oznaczony jest włącznikiem i kamera zaznaczy nam highlight na nagranym materiale. Te highlighty, czyli znaczniki, zdecydowanie ułatwiają później montaż filmów, bo wiemy, że na przykład w ciągu godzinnego materiału było kilka fajnych sytuacji, które mamy już dokładnie zaznaczone na osi czasu materiału. W pilocie możemy ustawić też opcję połączenia wielu kamer i możemy sparować maksymalnie do sześciu kamer jednocześnie. A jeśli chodzi o modele, z którymi współpracuje ten pilot, no to podobno działa od kamer Hero pięć poprzez szóstkę, siódemkę, ósemkę aż do jedenastki, jedenastki mini i dwunastki oraz GoPro Max. Możemy też zmienić pozycję wyświetlania ekranu.
Od pionowej po poziomą w prawo lub lewo. Będzie to przydatne w sytuacji, gdy chcemy zamontować kamerę na przykład na kierownicy roweru bądź motocykla. No i ostatnia kwestia, czyli wodoodporność. Ten pilot podobno, nie testowałem jeszcze tego, jest wodoodporny do jednego metra. Przez ten plastik na przodzie trochę się o to obawiam, natomiast w śniegu lub deszczu raczej nic mu się nie powinno stać. Jeśli macie dodatkowe pytania co do tego pilota, to jak zawsze piszcie je na dole w komentarzach. Z mojej strony to wszystko, dzięki za oglądanie i do następnego.